Witajcie moi kochani, bierzemy się za kolejnego questa eventowego. Tym razem zaczynamy w Werbin, jak widzieliście, w zajeździe pod fioletowym kryształem. No i zaczynamy u niejakiej Bianki. No okazuje się, że chcieliśmy zamówić rybę, ale ona nie ma tej ryby i w ogóle martwi się, bo właśnie zawsze dostawała ryby regularnie, ale teraz nagle jej ktoś, kto te ryby załatwiał, nie przychodzi od dawna, no i nie mają w ogóle ryb. No i oczywiście przy okazji bardzo chętnie chcemy pomóc rozwiązać ten problem. A więc udajemy się na poszukiwania jakiegoś właśnie rybaka ze wschodu koło Ithan. No to żeby w ogóle trafić do niego, no to udajemy się do Ithan i z Ithan na dół przez zniszczone opactwo aż do uroczyska. I tam jest nasz rybak. Powinien on tam gdzieś sobie przy tym jeziorku w uroczysku być. Mam nadzieję, że go zaraz znajdziemy. Także przechodzimy tutaj przez opactwo i w lewo do uroczyska. No i tutaj idziemy sobie, lato, lato, wiosna, aż tu nagle na jeziorze wielka burza. To jakaś, czekaj, na jeziorze? Taka piosenka kiedyś była na religii chyba, ale dobra. <laughs> Idziemy sobie tutaj naokoło tego jeziora i mamy tutaj na pomoście niejakiego Diantosa. O dziwo okazuje się, że jest to ten, który właśnie dostarcza ryby tutaj do karczmy w Werbin. No ale pyta się nas, jak ma łowić ryby, skoro całe to jeziorko jest zamarznięte. No chociaż akurat jego wędka to w sumie jest w wodzie, ale dobra, nie będę się czepiał. Do tego też nam mówi o ludziach, którzy jeżdżą tutaj na łyżwach i w ogóle nie ma z nimi kontaktu, ponieważ no, nic nie odpowiadają, tylko jeżdżą w kółko. No i nas to trochę interesuje, więc postanawiamy, że też chwilę pojeździmy i spróbujemy z nimi porozmawiać. Także zaczynamy, płyniemy do któregoś z łyżwiarzy i go zagadujemy. No ale on mówi tylko same pochlebstwa na swój temat, sam siebie chwali i tak dalej, a nas po prostu co najwyżej obraża. Także pożytku z tych łyżwiarzy nie ma, no po prostu są jakby jacyś zaczarowani w tym lodzie. No i co teraz? Rozmawiamy dalej z naszym rybakiem i sami zaczynamy się wpatrywać w lód i sami po prostu zaczynamy chwalić sami siebie. Diantos próbuje nas ocknąć, w końcu nas szarpie na pomost i <laughs> uratuje nam życie od tego, żebyśmy też zaczęli tutaj jeździć jak ci łyżwiarze. Także Musimy w ogóle zaradzić teraz temu całemu zajściu. No oczywiście jesteśmy chętni do pomocy. Znajdź kogoś, kto potrafi wyjaśnić, dlaczego jezioro jest skute lodem, mimo tego, że nie ma mrozu, jest w ogóle lato. Więc przenosimy się do Nithal i tutaj idziemy do Uniwersytetu Północnego. No i profesor Pochmurnik jest nam w stanie pomóc, ale musimy przynieść mu próbkę tego lodu z tego jeziorka, więc po prostu musimy polecieć znowu do uroczyska i tam zdobyć sobie kawałek lodu. Wchodzimy znowu na tutaj to lodowisko, zamykamy oczy i zbieramy po omacku. To jest najważniejsze, żebyśmy zamknęli oczy, inaczej znowu jak zaczniemy zbierać, to znowu, że tak powiem, zakochamy się w sobie i będzie problem. Więc pamiętajcie, zamykamy oczy, zdobywamy okruchy lodu i wracamy do profesora. Dajemy mu te próbki, no i każe on nam chwilę poczekać, więc czekamy sobie te parę 5 minut max, aż dostaniemy wyniki naszej próbki, które okazują się być trochę dziwne, ponieważ niby to jest zwykły lód, ale nie da się go stopić. I profesor twierdzi, że on jako fizyk, chemik i w ogóle naukowiec nie wie, jak to wszystko wytłumaczyć, więc on nam niestety nie pomoże. Wracamy znowu do Diantosa, do uroczyska. No i teraz mamy kolejny pomysł. Kolejny nasz pomysł to druidzi, którzy może jakieś czary mają albo coś wiedzą na temat właśnie takiej natury. Więc udajemy się do jednego z druidów, który znajduje się w Niedźwiedzim Uskoku. O tyle dobrze, że jest to tutaj mapkę obok, więc aż tak daleko nie musimy iść, ani się nigdzie teleportować. W tym uskoku tutaj schodzimy i idziemy w prawy górny róg, tam powinien być jakiś jeden z druidów. I chyba Jasper, o jest, druid Jasper. No i pytamy się go o to, co zaszło. No ale druid mówi nam, że natura tak na pewno nie działa i że kiedy jest lato, to jest lato, kiedy jest zima, to jest zima, więc nie może być czegoś takiego i mówi, że to prawdopodobnie sprawka jakiegoś potężnego czarownika, bądź też właśnie samej czarnej magii. Więc wracamy do Diantosa i informujemy go o tym wszystkim, że matka natura nie ma nic z tym wspólnego. No i teraz Diantos nam opowiada o historii, którą usłyszał.
Od Rosalii, która jest w Werbin, czyli od tej staruszki, która tam sobie przesiaduje. Więc my też udajemy się do Werbin, właśnie do Rosalii, żeby zaczerpnąć zgoła informacji. Zagadujemy ją ostatnią możliwą opcją. No i chcemy posłuchać baśni właśnie o zaczarowanym lustrze. No i Rosalia zaczyna nam wszystko tutaj opowiadać. No głównie chodzi tutaj o to, że był sobie jakiś czarodziej, miał jakieś tam to właśnie lustro, potem ktoś mu to lustro rozbił, potem on te wszystkie kawałki lustra gdzieś wiatrem wywiał na cały świat i w ogóle przypał. No ale co najważniejsze, to właśnie ludzie podczas patrzenia się w to lustro zamieniają się w takie osoby jak te tutaj. I jak nic nie zrobimy, to niedługo cały świat będzie zły, ogólnie mówiąc. Więc próbujemy z Diantosem nakłonić łyżwiarzy, żeby zeszli z tego lodowiska, jednak się nie udaje, więc próbujemy ich tutaj ogarnąć siłą. No i wtedy pęka tafla lodu, mamy przeładowanie mapki i wszędzie jest ten lód, wszędzie jest śnieg, jest ogólnie źle, Diantos się trzęsie. No ale jest teoretycznie ciepło, no ale on jest strasznie wystraszony. No i to, co powiedziała Rosalia, okazało się prawdą. A my idziemy się do niej zapytać, co dalej z tym wszystkim. Więc lecimy do Rosalii. Tutaj nas wyrzucili w wichrowych szczytach, więc możemy pójść albo w lewo, albo w prawo, aż dojdziemy do Werbin i idziemy porozmawiać z Rosalią. No, opowiadamy jej to, co się stało, że udało nam się jakoś wytrwać. No ale staruszka nic nam nie powiedziała. Dała nam nagrodę, walutę eventową i taką nalewkę. I każe nam przyjść później, no i musi przejrzeć pamiętniki babci i tak dalej, żeby zobaczyć, co tam było dalej, żebyśmy mogli jakoś pomóc Diantosowi i w ogóle całej krainie. Także póki co kończymy questa. Na pewno jest jego kontynuacja, którą również nagramy, także póki co do zobaczenia, moi kochani, idę nagrywać kolejne quesciki.